Hej, juczkę kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy tym razem w Obby. I słuchajcie, dzisiaj będziemy przechodzić supermarket. To będzie nieco fajne, słuchajcie. Wow! Zobaczcie, ale to wszystko jest ładne. Czemu tu są takie płatki? Ej, ja chcę takie w realu. Płatki bekonowe. Ej, niech stworzą, proszę. Jak stworzą, będzie epicko. Tyk. Tyk. Dobra. Okej, YouTubers. <gasps> Jednorożec! Oh my gosh. Możecie zasubować ten kanał. Okej, widzowie. Jesteśmy na tym stage'u. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Okej, łatwe. Easy. Easy, ja to potrafię z zamkniętymi oczami ludziska przejść. <laughs> Przejść. Chciałam powiedzieć przejść. No aha. No aha! Dobra. Abi coś mi napisał, ja teraz nie mogę odczytać. Sorka, Abi. Dobra. No tak. Użyj wentów. Dobra. Wentylacja. Piszcie w komentarzu wentylacja, a ja zaserduszkuję ten komentarz. Okej. Wentylacja, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Ja, słuchajcie, bardzo mało gram w ogóle w obby, ale jeżeli chcecie obby na moim kanale, to piszcie. I jakie? Uuu, cukierki, jeju, tu kasjerzy śpią nawet. No słuchajcie, ja bym się zdrzemnęła po tej szkole. <laughs> Ale jeżeli to oglądacie w wakacje, kurde, jak wam zazdroszczę. Ja tu muszę się trudzić w szkole. Nie no, żartuję, same czwórki mam. Dobra. Ła, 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 ła. <laughs> Wejdź do otwornika. O matko, jedyna, czemu tu są wentylacja i czemu tu takie coś jest? Sorry, że taki ma głos. Dobra. Tutaj mamy to. Otrzymaliśmy odznakę. Pozdrawiam dla twórców. Ja kocham odznaki. Uważaj na farbę. A co się może niby stać? Oczywiście nie próbujemy. <laughs> To nie było specjalnie. To nie było specjalnie, guys.
Ta piosenka jest cudowna. Ojeju. Mamy fasolę! Ej, kto kocha w ogóle fasolę? Ja uwielbiam fasolę. Ja widzowie, ogólnie ja kocham fasolę. Tu jest jakiś smartfon? Czy mi się tak wydaje? Dobra, ja zjem jeszcze Grześka. Piszcie w komentarzu Grzesiek. Sorka, musiałam przekąsić coś. To na mózg, żeby szybciej pracował. Skittlesy! Oh my gosh, kto w ogóle kocha Skittlesy? W ogóle lubicie Skittlesy, czy wolicie M&M'sy? Ja widzowie kocham w ogóle M&M'sy, bo M&M'sy są te czekoladowe, a Skittlesy takie z taką gumą nieprzyjemną. Moim zdaniem nieprzyjemną. Uff, po 15 próbie nam się udało, słuchajcie. Jak było tego męczenia, że ja nie wiem, słuchajcie, że ja nie wiem, kto by umiał to przejść. No, na pewno ktoś mądrzejszy ode mnie. <laughs> Ale są takie osoby. O! Tu ktoś sięga! Ej, czy wy też tak robiliście? Ja tego nie <laughs> robiłam oczywiście. Że sięgaliście po coś z półki i niechcący wam się otworzyło opakowanie i później był problem. Niam, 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 niam. Aha. Ja pamiętam tego starego Robloxa. Jeszcze bez tej aktualizacji. Głupia aktualizacja. Wszystko musiała zepsuć. Nawet te bacony. A zwłaszcza, że słuchajcie, wy nie wiecie, ale kiedyś inaczej brzmiały te dźwięki wszystkie. O, widzowie, wiecie, jak się trudziłam z tym? Kurde, po 15 próbie. W ogóle co dostajecie na Dzień Dziecka? Ja, słuchajcie, dostaję Robuxy. Bardzo dużo Robuxów będę miała. Będę miała tyle, że nawet nie będzie mnie... Już nie będę miała na co wydać. <laughs> Więc wam je troszkę oddam, ale jeżeli wy będziecie mieć Robuxy, to by było kozacko. Ja, słuchajcie, kiedyś chciałam jakieś zabawki, jak byłam mała. Kolekcjonowałam zwłaszcza takie... Jakby marzyłam o takiej lalce, o takiej Monster High, ale też marzyłam o Ever After High, jak byłam mała. O matko jedyna. Co to za gra? I później ludzie myślą, że o mój Boże, czego ten Roblox uczy? A słuchajcie, uczy wiele.
Uczy na przykład przetrwania. Jest antydepresyjne, działa antylękowo. Można się przy nim zrelaksować, owszem. Bardzo fajny Roblox jest. O, dostałam odznakę. Mówię o samym Robloxie, nawet jak ta jest aktualizacja, to też jest bardzo fajny Roblox. Gdzie my mamy iść? A, po tych frytkach! Oh my gosh, oh my gosh. Nie mówcie, że ja... Nie, widzowie, ja po prostu nie nadaję się do tego, ponieważ po pierwsze, jak ja wyglądam, mój skin jest taki... Nie przy kości, bym powiedziała. Tak. Czekajcie, momencik, ja się ubrudziłam czekoladą. Czy wy też jak coś jecie, to się brudzicie czekoladą? W ogóle miałam jeszcze w planach nagrać, że reaguję na moje stare filmy ze starego konta z Cookie Julia, które straciłam. Wy wiecie, że straciłam konto, co nie? Doszli tu też nowi widzowie, którzy nie wiedzą o tym. To tak, moje konto miało 14 tysięcy. Już ma 13 tysięcy, 9. <coughs> Oczywiście umiem przejść obby. Nie to, że tego, tylko wam opowiadam i ciężko mi się skupić. Tak. Dobra. Później będzie odczytywanie od mojego Abiego. Co on w ogóle mi pisze? O, i pisaliście też, czy podaję numer telefonu. Nie podaję. Oficjalnie już nie podaję. Miałam podawać i podawałam na społeczności. Nawet nie usunęłam tej wiadomości. Możecie z niej korzystać. W sensie nie na tej społeczności, tylko na społeczności na WhatsAppie. Kanał macie na moich społecznościach, na YouTubie. Zapraszam do mojego kanału. Zaobserwować ten kanał. I słuchajcie, mój numer podałam tylko dlatego, żebyście komunikowali się, czy macie jakieś hejty, jak wam pomóc z nimi i w ogóle. Przepraszam, to nie ja. No słuchajcie, tylko po to mniej więcej, a nie po to, żebyście mi wypisywali, czy ja gram teraz, czy nie. Słuchajcie, jak gram, to przecież wiecie, <laughs> macie mnie w znajomych niektórzy, więc wiecie, kiedy ja gram, więc nie pytajcie mnie, czy gram, okej? Po prostu jak gram, to gram, to wyświetla wam się, nawet chyba nie wiem, czy wiecie.
Jak mnie nie macie, to już piszcie niki, ja was dodam. I z chęcią pogramy razem coś. Tylko o to, że po prostu niektórzy mają hejty i po prostu ciężko z nimi sobie radzą. Nawet niektórzy zachodzą w depresję. Pomogłam parom osobom, dlatego możecie pisać, jak macie jakieś hejty. Już myślałam, że ta pizza miała tak... <laughs> Wiecie chyba, o co mi chodzi. Tak porazi, sparaliżuje, o. Tego słowa mi było potrzeba. To teraz tak, widzowie. Pisaliście również, czy mogę wam coś powiedzieć po niemiecku? No oczywiście, że mogę. Ich komme aus... Czekajcie. Ich komme aus Deutschland. Ich lerne Poland. Umiem, umiem, umiem. Jeszcze nie z prawy wyszłam. Schön się pisze jak Sean, wiem. <laughs> Ale widzowie, to, że się tak pisze, to nie znaczy, że tak jest. Schön to znaczy pięknie. Z kolei, jak ktoś wam powie, że o, ta Sean, to widzowie pomyślcie sobie, przecież to znaczy po niemiecku pięknie. Więc nie ma się czym przejmować, słuchajcie, po niemiecku w ogóle inaczej brzmi, dlatego niemiecki jest kochanym językiem. Schön, schön. Tylko inaczej się wymawia. Też zwróćcie na to uwagę. To znaczy pięknie. Na przykład schön skin, piękna skin, piękna skórka. Nie wiem, czy można powiedzieć schön skin. Chyba nie można. Bo wiecie, skin to jest bardziej po angielsku. Ale jeżeli chcecie, to możecie powiedzieć tak. Ktoś was zrozumie. Bo Roblox jest taki, że was zrozumie. I przecież widzowie, w Polsce też mówicie na to skin, a nie skórka. To jest normalne. Bo ja nie rozumiem kogoś, kto poprawia błędy osób. I no. Mega epicka ta gra. Już mam etap 29, guys. Ej, to blisko. Blisko tego prezentu. A wiecie, co jest prezentem? Ty, słodziaku. Mówię do ciebie, widzowie.
UW. Łajaheju, matko jedyna. Laj, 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 dzika, dzika bomba, dzika, dzika bomba. A. I jeszcze... Czekajcie, bo ktoś mi przysłał relację. Dobra. I jeszcze jedno. Jak ktoś was hejtuje, pomyślcie sobie, przecież on nie ma rozumu. Co ma mi do powiedzenia, skoro mnie nie zna? Jakby, co ma ktoś, kto hejtuje, do powiedzenia? No, powiedzcie mi. Jakby nie rozumiem. Ktoś coś powie i słuchajcie, od razu ludzie wpadają w depresję. No słuchajcie, on mnie nie zna. On mnie zna prywatnie? No nie, nie zna mnie prywatnie. Szybciej jest hejtowanie w sieci niż widzowie na żywo. Na żywo spotkacie tego hejtera, który was hejtuje, jemu zrobi się wstyd i kurna, będzie policja, będzie wszystko i dobrze, bo hejt jest zabroniony w tym kraju. Więc słuchajcie, jeżeli no, ale od razu zgłaszajcie to na policję, nie czekajcie, jak ktoś was hejtuje w realu. Jak was w sieci, to najpierw ustalcie z rodzicami, czy warto i w ogóle. A jak tak w realu, wiecie, wam będzie dogryzał, was będzie tego odbierał własną wartość, o. To nie jest zdrowe i to nie jest fajne. Ja na przykład się spotkałam z wieloma hejtami, jak byłam mała. Spotkałam się z wieloma hejtami i ostatniego czasu, widzowie, to... Ale to były hejty akurat TikToka. Akurat dlatego nie używam tak TikToka i w ogóle. W sensie nagrywam tam coś, ale słuchajcie, tak nie publikuję codziennie. O, publikuję podobne shorty jak mam na YouTube. W sensie short, filmy na TikToku, co mam na YouTubie. Shorty. I tak, widzowie, kiedyś publikowałam owszem ujęcia z gier, ale ludziom do pewnego momentu się nie spodobało. A ktoś powie, kurde, ty masz brzydki skin, ty masz brzydki styl ubioru. Okej, przynajmniej ja mam swój własny styl, a nie jestem laleczką kogoś, z banieczką kogoś, kto po prostu będzie mi rozkazywał, jak mam się ubierać i tak dalej. Ludzie po prostu szukają atencji w nas. Dlatego nie bójcie się, widzowie, jak ktoś was hejtuje. Ja na przykład wiem, jak to działa, bo sama byłam hejtowana, nikogo w życiu nawet nie pomyślałam o tym, żeby kogokolwiek zhejtować.
Ponieważ widzowie się ktoś inaczej ubiera, inaczej myśli i w ogóle. No okej, jest się tym terianem. Ja, słuchajcie, nie jestem terianką. Ale słuchajcie, jest się terianem, no kurde, no. Czy zhejtujecie człowieka? Jeżeli tak, to naprawdę ktokolwiek, jak zhejtuje kogoś, bo się źle ubiera, bo ma inną tradycję w rodzinie, czy coś, no to widzowie, każdy ma, tak. Każdy. Byście musieli milionów ludzi na świecie zhejtować za to, jak ktoś wygląda. No słuchajcie. No ja nie umiem gadać po polsku, dlatego akurat będę tak mówić, jak i mówić, ale no. Czekajcie momencik, wait. Okej. Dobra. Hi. Bye. <laughs> Nie no, oczywiście, że hi. Też ludzie hejtują Ukraińców. Okej, Ukraińcy nie mają zamieszkania, dobra. Ale słuchajcie, czy nie możemy przyjąć ich gościnnie? No rozumiem, nie pomagali nas. Słuchajcie, gdyby tak było, to byście mnie nie przyjęli. A Polacy przyjęli. Więc słuchajcie, jeżeli o to chodzi, to przyjmujcie obcokrajowców, bo mogą nam kiedyś bardzo dobrze się odwdzięczyć. Niemcy odwdzięczają się cały czas, oczywiście. Odwdzięczają się swoją dobrocią, wszystkim, autami, wszystkim. O matko jedyna. Ła, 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 ła. Na razie to jest łatwe, bo to widzowie jest łatwe. Ja czasem wam mogę powiedzieć. O, spotkała mnie taka kiedyś, kiedyś bardzo taka fałszywa przyjaciółka, która mnie ciągle wyśmiewała w ogóle. Ale już nie jest moją przyjaciółką. Ona jest z Niemiec. Tak samo jak ja. I obecnie, słuchajcie, ona już nie jest moją przyjaciółką. Można powiedzieć. No słuchajcie, czasami się spotyka dobrych ludzi z Niemiec, a czasami złych. Ja, słuchajcie, jestem osobą pogodną i jestem również tą dobrą, tą, która wspiera Polaków. O, wspiera Polaków, wspiera młode pokolenia, nie tylko Polaków. Również wspieram innych.
Ja widziałam na przykład dziewczynkę kiedyś, kiedyś bardzo dawno, która się popłakała o to, że miała hejty. No słuchajcie, nie. O matko, mamy niebieskiego. Kurde, kurde! Trzeba się z nim bić. O kurde. Okej, odznakę. Dobra. Okej. Teraz nie będę się mogła odzywać. Ale fajnie, że jak się przegrywa, to się widzę. No. Czekajcie momencik. To się od razu nie ginie. Tak wiecie. Okej, uciekaj. Ojeju, nie mówiłeś, że tu będzie speedrun, gościu. Ojeju. Nienawidzę speedruna. Nienawidzę. Dlatego właśnie. Czy to może być chociażby normalna gra? Ja rozumiem i w ogóle. Okej. Fajnie, że tu można się zatrzymać. Też to jest epickie w speedrunach, a nie ciągle się biegnie. To by było no sense. Byłby. No. Whee! Oh my gosh! Tu jest punkt kontrolny, tu część. Okej, a to jest jakiś niebieski. Kilka łatwych przeszkód. Ej, to jest, widzę, osobne obby. Fajne to jest, fajne. Ja, słuchajcie, osobnego obby nie będę robiła. No to na tyle, słuchajcie. To na tyle. Tu jest oczywiście takie coś, ale tu oczywiście są takie miny. Piękne miny, co nie? Bardzo mi się podobają. O, a ta zwłaszcza. A jak w tej? A no tak, mamy maskę, nie możemy. I tak, speed. Speed, normal speed. Sto! Nie, 100 jak speedrun. Siema. Okej, a jaki prezent dostaliśmy? Właśnie, bo tu jakiś prezent mamy odebrać. I co? I nie mieliśmy prezentu, tylko to, że wygraliśmy. To great idea. Nie pojawiliśmy się tu na tablicy, bo to jest najwyższy rekord.
Tu też na tablicy się nie pojawiliśmy, a wy piszcie w komentarzu, czy wam się w ogóle udało zagrać w tę grę. Bajo, wielka polecajka. O, Scary Teacher. Oh my gosh. Bajo.